Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na kanale Kick Off i zaczynam od razu od konkretu, od odczytania orędzia. Nie będę pudrował, czeka nas dużo pracy, trzeba sobie jasno powiedzieć, od najmniejszych elementów po schematy, po rozegranie, trzeba sobie jednak odpowiedzieć na pewne pytania, które mieliśmy przed tym zgrupowaniem. Okej, mamy jakąś bazę, ale czas najwyższy wziąć się do roboty i poprawiać tą naszą grę. To są słowa kapitana reprezentacji Polski Roberta Lewandowskiego po meczu z Maltą na Stadionie Narodowym, meczu, w którym piłkarz Barcelony pojawił się na boisku z ławki rezerwowych i to nie jest najistotniejszym wydarzeniem tego spotkania, ani też to, że wygraliśmy 2-0, bo trudno, żebyśmy nie wygrali. No, graliśmy z gośćmi, którzy nie umieją grać w piłkę. Widzieliście, jak oni wyprowadzali ataki. Ten Bąk, jak tam sunął, czy tamten drugi koleś, który gra w Sionie, przy całym szacunku dla niego, goście jadą trzech, tak, we trzech, na dwóch obrońców i Łukasza Skorupskiego i gość strzela z 30 metrów zamiast podawać do boku. Z taką drużyną wygraliśmy 2-0, spoko, trzeba było ten mecz wygrać, ale słowa kapitana reprezentacji Polski Roberta Lewandowskiego ważą dużo więcej niż ta wygrana, bo moim zdaniem została wdrożona tak zwana procedura zwalniania selekcjonera. Ja to znam z przeszłości. Było 8 sekund milczenia w mixzonie, kiedy Jerzy Brzęczek później został zdymisjonowany. Były uwagi co do naszej gry po zakończonym turnieju w Katarze, w którym, przypomnijmy, wyszliśmy z grupy na Mistrzostwach Świata. Wyszliśmy z grupy na Mistrzostwach Świata, wtedy Robert Lewandowski też powiedział, że mu się rzeczy pewne nie podobają. Była też krytyka pracy przygotowującej nas do Euro 2012, kiedy Robert Lewandowski powiedział, że no widać było, że ciężko nam się pracowało. To była oczywiście kadencja Franciszka Smudy, Euro, którego byliśmy współgospodarzami. Później była słynna imba, kiedy powiedział, że on tych słów nie wypowiedział. Dziennikarze, to był chyba Łukasz Olkowicz i ktoś jeszcze twierdzili, że wypowiedział. Nieważne, to było 13 lat temu, więc to na pewno zostawiamy, ale teraz w 2025 roku, w marcu, na pewno te zdania przez Roberta Lewandowskiego zostały wypowiedziane i na pewno odbiły się szerokim echem. Myślę, że wielu, wielu ludzi, wiele osób jeszcze nie do końca rozumie, co takie słowa oznaczają. A te słowa oznaczają, że Robert Lewandowski wyczuł nastroje opinii publicznej i to, że coraz częściej Michał Probierz jest krytykowany, no i uświadomił sobie, że jednak tych kilkanaście miesięcy to jest czas stracony dla reprezentacji, bo nie zmieniają tego na pewno zwycięstwa nad Litwą i nad Maltą. Nie będę pudrował, czeka nas dużo pracy. Ja jeszcze raz muszę to zacytować. Trzeba sobie jasno powiedzieć, od najmniejszych elementów po schematy, po rozegranie. Trzeba sobie jednak odpowiedzieć na pewne pytania, które mieliśmy przed tym zgrupowaniem. Mamy jakąś bazę. Macie bazę? Po kilkunastu miesiącach pracy selekcjonera Michała Probierza macie bazę. To Drugą bazę będziecie mieli po 3 latach albo po 4, a aż strach pomyśleć, jak będziemy dobrzy za 10 lat za kadencji tego selekcjonera. No mam jednak nadzieję, że tak długo nie będziemy się musieli męczyć ani z Cezarym Kuleszem, ani z Michałem Probierzem i wyjdziemy poza tą bazę. Wypadałoby zacytować klasyka, jesteśmy dziadami, ale to byłoby takie pohukiwanie na bazarze, a nie chciałbym tego uprawiać. Nie mamy żadnej bazy, ja tak uważam, nie ma ta reprezentacja ani stylu, ani odpowiedniej agresji, ani odpowiednich umiejętności, <laughs> chciałem powiedzieć, ale nie przejdzie mi to przez gardło, bo ci piłkarze mają na tyle dużo umiejętności, żeby sobie elegancko, ładnie, gładko i na luzie wygrywać z takimi drużynami jak Litwa czy Malta. W to nie uwierzę. Nie mamy stałych fragmentów, mamy za to gigantyczne wyrwy w środku pola, gdzie rywal pokroju Litwy czy Malty może sobie hasać do woli i wyprowadzać sobie kontry typu trzech gości sunie na naszą defensywę. No i zawdzięczamy tylko temu, że nie umieją, że nie traciliśmy w tych meczach bramek i wkurza mnie już ta sytuacja związana z reprezentacją Polski, bo oczywiście jesteśmy na czele grupy eliminacyjnej, mamy komplet punktów, no trudno, żebyśmy nie mieli. Zostało wykonane to zadanie, odbębniliśmy je, natomiast odnoszę takie wrażenie, że nie posuwamy się w ogóle do przodu, że ta reprezentacja tkwi w miejscu. Nie chcę powiedzieć, że się uwsteczniła, ale to jest cały czas ten sam futbol. To jest futbol, który nie ma nic nowoczesnego do zaoferowania. Selekcjoner reprezentacji to nie jest oczywiście trener klubowy, który pracuje z kadrą na co dzień, który może poprawiać tych piłkarzy. Też zastanawiam się, co mielibyśmy niby poprawiać. Myślę, że wielu piłkarzy, Robert Lewandowski przyjeżdża z Barcelony, gdzie pracuje z Hansim Flickiem. Już nie mówię o otoczeniu piłkarzy, wśród których gra Kuba Moder, nie wiem, gra w Feyenoordzie, gdzie jego trenerem jest Robin van Persie, który w dużej piłce widział absolutnie wszystko. U nas jest Michał Probierz i co trener może mieć, co trener może dać reprezentacji? Może dać swoją dużą charyzmę, może nabuzować piłkarzy, naładować, powiedzieć: panowie, wychodzicie na nich i nie zostaje po prostu z nich nic. Wjeżdżacie tutaj walcem, ten stadion ma po prostu pulsować od pierwszych sekund. Albo może to być trener. Ostatnio widziałem taki odpał Harry'ego Redknappa, który powiedział, że dzisiaj jest dużo trenerów, którzy są młodzi, ogarniają taktykę, są analitykami, ale nigdy tak naprawdę nie pracowali, nie grali w piłkę na wysokim poziomie, więc do końca futbolu nie rozumieją. Ale taki trener też może być i takich trenerów jest coraz więcej w bardzo młodym wieku. Nie wiem, na rynek wszedł Nagelsmann, który okazało się, że jest bardzo dobrym trenerem, bo bardzo dobrze czyta grę i jest w stanie swoim piłkarzom zaimplementować do głów coś takiego ekstra, co oni przetworzą na boisko. My doszliśmy do takiego stopnia upokorzenia, że Kuba Kamiński robi 4 rajdy i my się tym zachwycamy. O Jezu, piłkarz ma piłkę przy nodze i minął 3 przeciwników, którzy są od niego oczywiście dużo słabsi. To nie jest jego wina.
I my się tym ekscytujemy. My się ekscytujemy tym, że ktoś potrafi dryblować. To jest naprawdę, słuchajcie, poziom tak żenujący dyskusji. Całą w ogóle dyskusję na temat meczu reprezentacji dominuje fakt, że Karol Świderski zrobił tak. Oczywiście w dobie internetu i tego, że dzisiaj nikt niczego nie sprawdza, nie przyszło nikomu do głowy, zanim podpalili tego Karola Świderskiego, żeby sprawdzić, że gość zawsze tak się cieszył po golach w jakimkolwiek miejscu, na jakimkolwiek kontynencie, w jakimkolwiek kraju grał. Więc oczywiście zdaniem kibiców na forach internetowych czy w mediach społecznościowych on uciszał stadion. Powielono to 100 razy. Oczywiście nikt go teraz za to nie przeprosi, że to powielono, już tak poszło, nie? Więc zawsze warto się z czegoś pośmiać. Jestem pierwszy do pośmiania się, ale tam, gdzie trzeba się pośmiać, albo tam, gdzie można się pośmiać, ale tam, gdzie to nie ma sensu, to się nie śmiejmy, tylko po prostu sprawdźmy może najpierw, zanim powielimy jakąś bzdurę albo sami ją napiszemy. Jest ten nieszczęsny Bogusz, który raz jest w tej kadrze, raz go nie ma, jak już jest, to założył złe buty i się poślizgnął, to zresztą w ogóle śmiesznie wyglądało, bo się poślizgnął i zwiódł tym zwodem dwóch rywali, którzy polecieli gdzieś tam, jak dawniej latali rywale na zamach słynny Wojtka Kowalczyka. Więc, no i jest Michał Probierz, który mówi na konferencji prasowej, że jak jest statystyka dośrodkowań, no to pewnie ktoś coś źle policzył, no bo przecież wszystkie programy statystyczne liczą źle. Mnie to przypomina takie siedzenie faceta w małych miejscowościach, we wsiach często wiem, bo sam jeździłem do babci na takie wakacje, jest zawsze taki wiejski mędrzec, który siedzi na ławce i zna się na sporcie, na polityce, na kinie. Możesz mu powiedzieć, co chcesz, on wie wszystko najlepiej, wszystko, on gdzieś to przeczytał, wszystko widział, wszystko przeżył. Nie będziecie, on też taki mędrzec spod sklepu na wsi też by zapytany przez kogokolwiek o statystyki piłkarskie powiedział, że on sam to wie lepiej, bo by policzył. Więc mamy tego typu odpowiedzi później na konferencji prasowej, które zamieniają się w jakąś kompletną farsę. No, rzeczy, które tam wygaduje Michał Probierz, to po prostu włos mi staje na głowie dęba, a jeszcze troszeczkę tych włosów na głowie mam. Więc jest wesoło, ale jest też trochę smutno. Filip Kapica użył takiego fajnego zwrotu w naszym studiu na kanale Zero po meczu, kiedy robiliśmy live'a z Twarem i z Kowalem i z nim właśnie, że jemu to, co się dzieje od góry w Polskim Związku Piłki Nożnej, przypomina czasy samoobrony w Sejmie, że lepiej się tego ująć faktycznie nie dało. Nazwał te rzeczy po imieniu, więc będzie tak. Będzie tak, dopóki nie zaczniemy przegrywać, potykać się z rywalami typu Litwa, Malta, czy może nawet Finlandia. Jak przegramy z Finlandią, to pewnie prezes Cezary Kulesza powie, kto nigdy nie poległ po Finlandii, <laughs> Jakimś takim żartem w tym stylu nas uraczy, albo jakimś kolejnym komunikatem na X-ie wypuszczonym przez czat GPT i będziemy w tej wesołej brygadzie sobie tak jechać, płynąć i Bóg wie co tam jeszcze. Natomiast widać, że Robert Lewandowski już wie. To znaczy on już to wiedział wcześniej, ale wcześniej no nie można tak za szybko selekcjonera zwolnić, więc często ktoś pisze czy mówi, że media, dziennikarze niedobrzy zwalniają selekcjonera. Jeszcze żadnego selekcjonera nie zdarzyło mi się zwolnić. Myślę, że nikt naszego gadania tak na serio nie bierze pod uwagę, no chyba że faktycznie jest już jakaś taka bardzo zła aura wokół trenera, to wtedy tak, ale jeżeli ten trener jest kumplem, bardzo dobrym znajomym prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej, to raczej nic mu nie grozi, zwłaszcza że ma 6 punktów. Zobaczcie, jaka świetna sytuacja. Holandia ma 0 punktów, a my 6. Ktoś, kto kompletnie nie wie, o co chodzi w tym biznesie, może powiedzieć, wow, o co wszystkim chodzi, dlaczego tak krytykują. 0 straconych bramek, 6 punktów i fotel lidera. Zacznie się, myślę, że schody zaczną się od Finlandii i wcale nie mam takiej pewności, że powinniśmy się zastanawiać nad tym, ile ugramy punktów na Holandii. Raczej powinniśmy się zastanawiać, ile ugramy punktów na Finlandii. Selekcjoner oczywiście powiedział też na konferencji prasowej, że brakowało nam Zalewskiego, Zielińskiego. No, potrzebujemy dwóch wybitnych ofensywnych piłkarzy, żeby poradzić sobie z Maltą i z Litwą. Ale wrócę jeszcze raz do tej wypowiedzi. Nie, muszę do niej wrócić. Najwyższy czas wziąć się do roboty i poprawiać tę naszą grę. Najwyższy czas, panowie, wziąć się do roboty. Czekam z utęsknieniem na efekty tej waszej pracy, ale najważniejsze, że macie już jakąś bazę, bo wiadomo, bez bazy trudno ruszyć dalej, więc życzę wam powodzenia, żebyście na tej bazie zbudowali coś trwałego i pięknego. Punkt wyjścia jest, teraz tylko wystarczy coś do niego dołożyć ekstra i będziemy w domu. Cześć.